Witam Was serdecznie na moim kanale Kawikowy Poradnik, a w dzisiejszym odcinku porozmawiamy o diecie świnek morskich. Zacznijmy od karmy. Najbardziej polecam karmę Versele-Laga Cavia Complete. Ona ma naprawdę dobry skład. Tutaj Wam się wyświetla skład. Teraz przechodzimy do siana. Świnka morska powinna mieć 24 godziny na dobę siano. Można do siana dodać suszone warzywa oraz owoce. Ja podaję moim świnkom zwyczajne siano bez żadnych dodatków. Też trzeba podawać świnkom ziółka. Można suszyć ziółka albo zamawiać przez sklep internetowy, na przykład The Pig. Ja postanowiłam suszyć sama ziółka. Tutaj akurat macie liście maliny, stokrotkę oraz mniszek lekarski. Można suszyć inne rzeczy, takie jak Wam się wyświetlą na ekranie. Teraz porozmawiamy o tym, czego nie można dawać świnkom, żeby nie przytyły. Nie można dawać zbyt często bananu, ponieważ zawiera w sobie zbyt dużą ilość cukru. Też nie można dawać cytrynę, pomarańczy, rzodkiewkę, mleka, a także nie można robić żadnych placków dla świnek. Możecie poczytać więcej o tym w internecie. A teraz przechodzimy do dalszej rozmowy, co zrobić, by świnka nie przytyła. Na pewno świnka powinna dobrze się ruszać po klatce. Najlepiej, żeby świnka miała bardzo przestrzenną klatkę. Dla jednej świnki wystarczy 100 cm, dla dwóch 120, 140, a dla trzech no to mam 200 cm. Jedno piętro ma wymiary 100 cm na 60. No to na tyle w tym filmiku. Nie chciałam Was zbyt zanudzać. Do zobaczenia w kolejnych filmikach. Pa, pa!